Siemanko, cześć, witajcie. Dzisiaj yy, szał blisterkowy w Biedronkach po raz kolejny wyszły nowe karty yy, blisterkowe. Yy, tym razem Road to Euro yy, France yy, dwa tysiące szesnaście. No i co, no na YouTube już huczy o tym, więc przejdźmy już do unboxingu. Ja już sobie tutaj rozciąłem od dołu, żeby mi się lepiej wyjmowało. Macie, proszę. Cena oczywiście dwadzieścia cztery złote, dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery kart za trzynaście złotych. Dobra, mamy tutaj kartę limitowaną, jest to napastnik i mamy Puki. No niestety słaba limitka. Teemu Pukki, były gracz Schalke. Dobra, mamy cztery saszetki. Jedziemy z pierwszą. No i coś mi się dzisiaj tutaj wali. W ogóle to jestem w innym miejscu dzisiaj. Czekajcie. A już widzę jedną kartę specjalną. Tak, mamy Kurtic, Mangala, Skjelbred, Adam Lallana i wow, Eden Hazard. Super, Game Changer. Pierwsza saszetka i mamy Game Changera. Fajnie to się prezentuje tutaj. Taki jakby taka odbita karta. Fajnie się ślizga. Fajna karteczka, naprawdę. Pierwsza saszetka, no i Game Changer. No i Rosja. Herb Rosji. Jedziemy z kolejną. Wow, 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 wow. Mamy z pierwszego One to Watch. Jest to Dimitri Payet, pomocnik reprezentacji Francji. Super. Tutaj mamy, yy, czekajcie, jak to się nazywało? Adrenalin X L, tak? Panini A X L, jeden na dziewięć saszetek. No, może być, fajna karta nawet. Mamy tutaj Goodale, K D Rabek, Gianluigi Buffon i Vertonghen. Jeśli chodzi o karty bazowe, no to słabiutko coś idzie. Kolejna saszetka.
Czekajcie. Zrobimy to tak. Tak, Peter Pekarik, reprezentant yy, Słoweńskiej Republiki. Łukasz Piszczek to już jest powtórka. Yy, Sunić, Bośnia Hercegowina, Jose Holebas. Pierwsza karta jest to Niklas Moisander, fans favorite. No, fans naprawdę świetnie wyglądają, bardzo mi się to podoba. Jest naprawdę dobrze. Postawimy sobie tutaj. I karta druga specjalna jest to Line Up Niemiec. Prawa strona tej karty mamy tutaj Müllera, Khedirę i Boatenga, który tańczył na meczu z Barceloną w półfinale w pierwszym meczu. Dobra, i ostatnia saszetka. Dwie karty damy do przodu, czyli do tyłu. Dobra, mamy Topala. I kolejny Polak, ale to jest niestety kolejna powtórka. Grosicki, Medujanin, też powtórka. No i Sokratis, też powtórka. I mamy Dynamo, czyli no fajnie, z każdej karty, to znaczy każdego rodzaju po jednej karcie. Mamy tutaj D cztery. Jest to Dynamo, Dynamo. Super, fajna karta. I mamy Line Upa. Jest to yy, Anglia. Środkowa część karty. Słuchajcie, <laughs> po przyłączeniu mamy. Świetna drużyna by to była, nie? Ciekawe, co by tam wyprawiali w tej Europie. Dobra, więc jeśli chodzi o blisterek, opłaca się kupywać ze względu na limitkę, no i na to, że no, można trafić naprawdę spoko kartę. Z kart specjalnych Dynamo, Puki, Payet, Game Changer, Fans Favorite, A X L, Herb i dwa line-upy, więc opłaca się, kupujcie. Ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie więcej blisterków, piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Cześć.